Pewnie nie macie Państwo czasu, ja też za bardzo nie, ale wieczorem lubię popatrzeć na, na kolejne etapy Tour de France. Nie ma tam jakichś wybitnych dzisiaj wyników dla polskich kolarzy, ale na jedną rzecz zwracam uwagę. Jest dwóch liderów i oni biją się o zwycięstwo. Wiadomo, że jeden z nich wygra. Jest taki Duńczyk Vingegaard i, i, i Słoweniec Tadej Pogačar. Prawie w, na każdym etapie się przewracają. Są w kraksie, potłuczeni. Nawet przez sekundę nie myślą o tym, żeby, żeby zrezygnować. Więc jeśli nawet macie poczucie, ja mam to poczucie i mówię otwarcie, że niektórzy są posiniaczeni po, po tych y, miesiącach bardzo ciężkiej pracy, po tych konfrontacjach, po tych zagrożeniach i po wyborach prezydenckich. Jeśli niektórzy czują jeszcze ból po, po kraksie, po upadku, to trzeba wstać, wsiąść na rower i jechać dalej i wygrywać. Tak jak ci kolarze, o których przed chwilą wspomniałem. Częścią tego planu, też planu, którego celem jest odbudowa wiary we własne siły, jest również uporządkowanie sytuacji w koalicji. Ta dzisiejsza y, krótka prezentacja nowego rządu, ona służy także temu, żebyśmy postawili kropkę nad i. Koniec konfliktów w koalicji piętnastego października. Tu także trzeba zaprowadzić porządek. Podjąłem się misji prowadzenia prac polskiego rządu po wyborach w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, nie po to, żeby połowę czasu marnować na przepychanki.